Ja nazywam się Mariusz Guzera i wraz dzisiaj z Michałem Sobalą będziemy rozmawiać o rynku energii. Michał jest ekspertem działającym od dziesięciu lat właśnie na tym rynku, więc naprawdę ma dużo wiedzy, bardzo dużo cennej wiedzy, którą dzisiaj chciałby się z Wami podzielić. Więc Michale, zacznijmy od konkretów, od pierwszego pytania. Co ważnego wydarzyło się od początku roku, co powinno przykuć uwagę tak naprawdę wszystkich uczestników rynku energii?
Okej, jest kilka takich wydarzeń, więc bardzo dobre pytanie tutaj, muszę powiedzieć, jak najbardziej na miejscu i na czasie. Co do takich, takiej pierwszej rzeczy kluczowej, która tak naprawdę dotyka każdego klienta i użytkownika rynku energii, to jest koniec tarczy rządowej. Tarczy rządowej, która miała za zadanie zamrozić do pewnego pułapu ceny energii, pomagając w tym, w ten sposób przedsiębiorcom uniknąć bardzo wysokich stawek, które się pojawiły u nich na rachunkach w latach dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. No i spełniła tą rolę, więc jak najbardziej przyniosła skutek pozytywny. Natomiast od pierwszego stycznia już nie funkcjonuje, więc ceny wracają do pułapu, który klienci zarezerwowali, czy tam zabezpieczyli sobie umowami no, we wcześniejszym czasie, więc często są te ceny bardzo wysokie teraz.
Czyli, czyli oznacza to co tak naprawdę, mówiąc prostym językiem? To, że ceny będą droższe? Jak, jak to rozumieć?
Mhm. Mniej więcej tak. Klienci do tej pory płacili na pułapie sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych za megawattogodzinę, natomiast teraz ceny wracają do poziomów, które mieli przed tą tarczą. Czyli to może być zarówno siedemset złotych, może być to osiemset, a może być nawet tysiąc pięćset złotych za megawattogodzinę, więc niektórzy klienci nawet dwu-, trzykrotnie mogą więcej zapłacić za energię.
Okej, okej. No to pytanie, czy jesteśmy w stanie pomóc takim klientom? Jak to wygląda?
Mhm. Tutaj, jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach i podobnie z tym w tej sytuacji, mianowicie wszystko zależy od zapisów umownych i tego, na jakich warunkach klienci w tym momencie mają dostarczaną energię. Jeżeli to są umowy długoterminowe, to rozwiązaniem jest na przykład zwrócić się do swojego sprzedawcy czy do swojego doradcy, jeżeli się takiego ma, i poprosić go o znalezienie dla niego rozwiązań, które umożliwią obniżanie cen, obniżenie aktualnych cen, na przykład w ramach przedłużenia kontraktu, czyli coś za coś. Obniżamy cenę teraz, natomiast za to przedłużamy kontrakt na rok, dwa bądź trzy. No i tego typu sytuacje ja na przykład w tym momencie dokonuję dla swoich klientów i często udaje się obniżyć ceny teraz już aktualne na kontraktach, które funkcjonują, czyli teoretycznie nie do ruszenia o dwadzieścia, trzydzieści czy nawet czterdzieści procent.
Okej, okej. Widzę, że to jest taki temat dosyć mocno zawiły, więc wydaje mi się, że to jest temat taki na odrębny, dłuższy odcinek. Więc wróćmy może do tego pierwszego pytania. Tak naprawdę, co jeszcze wydarzyło się na tym rynku energii, o czym tak naprawdę każdy z użytkowników energii powinien wiedzieć.
Okej, no to na pewno wszyscy klienci, którzy korzystają z energii, otrzymali coś takiego jak wniosek, czy tam informację o Dostarczeniu oświadczenia odnośnie uzyskania pomocy de minimis. Brzmi to dosyć zawile i wydaje się skomplikowane, natomiast jest to nic innego jak taka troszeczkę informacja zwrotna, czy skorzystaliśmy w ostatnim, w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli od lipca do grudnia, właśnie z tej tarczy rządowej, o której wcześniej mówiłem. Jeżeli skorzystaliśmy, to musimy takie oświadczenie wypełnić i wysłać do swojego sprzedawcy, który był aktualny na właśnie ten drugi, drugie półrocze dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No, musimy to zrobić, musimy tego dokonać.
No to pytanie proste, co się stanie, jak tego nie wyślemy?
No właśnie i tutaj jest, jest bardzo ważna informacja, że jeżeli tego nie zrobimy, pierwszy termin był do dwudziestego ósmego lutego, ale z racji tego, że część przedsiębiorców właśnie tego nie dokonało, został on przedłużony do końca czerwca tego roku. Jeżeli się tego nie zrobi, to wszelka pomoc, czyli właśnie ta tarcza rządowa, która była zastosowana w danej firmie, zostanie cofnięta, czyli klienci będą musieli oddać pieniądze, wyrównując do tych cen aktualnych, czyli tak jak mówiłem, nawet to może być złoty pięćdziesiąt czy dwa złote za kilowatogodzinę.
Czyli oznacza to jednoznacznie, że po prostu każdy z Was, każdy przedsiębiorca, który nas teraz słucha i tego nie zrobił, ma czas do końca czerwca, bo jak nie, no to tak naprawdę no, czeka go niemiła niespodzianka, więc no, naprawdę do tego mocno zachęcamy, prawda?
Zgadza się.
Dobra, czy coś jeszcze takiego ważnego stało się w ostatnim czasie na tym rynku energii, co każdy użytkownik powinien wiedzieć?
Okej, ważne, bo dotykające tak naprawdę wszystkich klientów, jest podwyżka kolejna i to znacząca podwyżka, jeżeli chodzi o energię bierną. I ona wyniosła w tym roku czterdzieści pięć procent, więc jest to dosyć znacząca różnica.
Dlaczego aż tyle? Skąd to się wzięło?
To wszystko wynika tak naprawdę z cen energii, jakie mamy aktualnie na rynku. I z energią bierną jest tak, że ona działa troszeczkę jak taka bomba z opóźnionym zapłonem, czyli w tym momencie ceny za energię bierną wynikają z cen, które mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc było, przepraszam, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc wtedy były ceny energii maksymalnie wysokie, dlatego teraz też ta podwyżka jest tak znacząca.
O kurczę, no to jest to no czterdzieści procent jeszcze raz?
czterdzieści pięć procent.
czterdzieści pięć procent. No to pytanie, czy my jako God Energy możemy coś z tym zrobić tak naprawdę dla, dla klientów, dla ludzi, którzy, no, no, których to tak naprawdę dotknęło.
Tak, jak najbardziej. Pomagamy w tym zakresie klientom. Przede wszystkim przyglądając się, czy ten parametr właśnie energia bierna jest dla nich, dla ich przedsiębiorstwa znacząca, czyli wynosi od pięciuset złotych w ciągu miesiąca wyżej. Jeżeli tak jest, to wyceniamy urządzenia, które powodują zniwelowanie opłat praktycznie do zera. To są opłaty rzędu kilku, kilkunastu złotych.
Czyli tu nie, nie wchodzi w grę żadna, żadna zmiana dostawcy, zmiana dystrybutora, generalnie
Nie, tu jest dużo prostsze urządzenie, aczkolwiek kosztujące nas. Musimy zainwestować w urządzenie, które nam po prostu tą energię niweluje do poziomu, tak jak mówię, bliskiego zeru.
Dobra, Michale, to wiesz co, może na dzisiaj wystarczy. Są to trzy konkretne, podstawowe takie rzeczy, które się wydarzyły w ostatnim czasie na rynku energii. Jak sami widzicie, przede wszystkim co nas czeka, wzrost cen, potem kary i oczywiście to, co, to, co robi też God Energy, tą trzecią sprawą, jeżeli chodzi o energię bierną, możemy tutaj też generować oszczędności, więc warto się tym zainteresować. To są naprawdę konkretne rzeczy, które dotyczą każdego przedsiębiorcy w Polsce, więc no, trzeba się tym interesować. Mam nadzieję, że ten materiał, to co przedstawił tak naprawdę Michał, zainteresował Was, no i mam nadzieję, że będziecie nas obserwować, dlatego subskrybujcie i oglądajcie kolejne nasze odcinki.
Dzięki.